Serdecznie, z tej strony Mateusz Sobański, SobanskiMovement. Dzisiaj chciałem porozmawiać o filozofii stoickiej, która niezwykle bardzo pomaga osobom, które mają jakieś zaburzenia psychiczne, w tym przypadku moje, czyli dwubiegunowa afektywna, czyli manię i depresję. Jest to bardzo dobra filozofia, ponieważ uczy, jak żyć szczęśliwie, nie mając wiele. To jest ciekawe tak naprawdę, bo w dzisiejszym czasach możemy zauważyć, jest ciągła pogoń za pieniędzmi, ciągle gdzieś mamy tą marchewkę, cały czas się musimy martwić, raz epidemia, raz wojna, jesteśmy bombardowani cały czas informacją, tak? Mamy to małe urządzonko, które cały czas nas bodźcuje, wysyła jakiekolwiek powiadomienia na temat, co się wydarzyło, kto polajkował, kto się hypnął, to wszystko my tak naprawdę działamy cały czas w takiej bańce informacyjnej. Człowiek nie jest przystosowany do tego, żeby dostawać tyle informacji, co tyle dostajemy, tak? W szczególności tych negatywnych. Jeżeli włączycie wiadomości, to możecie zauważyć, ile dostajemy tych złych informacji, w szczególności teraz, kiedy jest wojna, gdzie cały czas są podawane złe informacje, natomiast ponieważ wojna wiąże się z tym oczywiście, tak. Ja, mówiąc szczerze, nie oglądam wiadomości, bardzo rzadko przeglądam informacje w internecie, staram się też nie wchodzić na walla, nie przeglądać tego bezmyślnie. Oczywiście zdarza mi się, ale jest to robione dosyć rzadko, staram się to kontrolować. Dzięki temu można odnaleźć się tu i teraz, z czym mamy największy problem, tak? Jakby dzisiaj zauważcie, że dużo osób, sam też to robię, nawet idąc na spacer, słucham jakiegoś audiobooka cały czas, jest to bodźcowanie, natomiast warto się wyłączyć. Ja mając rutynę codzienną, gdzie wstaję, robię zimny prysznic, jest nawodnienie, później idę na dwór, wykorzystuję uziemienie i gdzieś 15-20 minut włączam sobie stoper, niczym się innym nie zajmuję, słucham sobie ptaków, obserwuję, jestem tu i teraz. To jest mega ważne, dlatego żebyśmy się uspokoili, tak? Jeśli chodzi o stoicyzm, to najwięksi myśliciele tego nurtu filozoficznego to był Epiktet, Seneka, Marek Aureliusz, jeden z najbardziej popularnych twórca jego rozmyśleń. To był taki, to nawet on nie napisał tego jako formę książki, tylko to były jego właśnie <laughs> rozmyślania, tak? Czyli to było luźne opisane pewne myśli jego. Można powiedzieć, że to był taki jego pamiętnik, który później został wydany, ponieważ posiadał bardzo, bardzo wiele praktycznych cytatów. Marek Aureliusz był cesarzem, wielkim myślicielem. To pokazuje też jego sposób rządzenia, był niezwykle niezwykle efektywny, tak? No bo jakby Rzym wtedy naprawdę był w dużych tarapatach. Natomiast ja jestem słaby z historii, więc nie będę tutaj się wchodził w tematy, w których jestem słaby. Ja lubię mówić właśnie o tych podwalinach tej filozofii, więc jedną z nich jest wykorzystywanie wiedzy. Tylko wiecie, wiedza taka nasza praktyczna, czyli to, co my przeżyliśmy, wyciągamy wnioski z każdych naszych jakichś tam porażek, sukcesów również, tak, aby z tego korzystać w przyszłości, tak? Czyli często to zatrzymanie się, to bycie tu i teraz pozwala nam dojść do takiego momentu, gdzie weryfikujemy, czy nasze postępowanie było dobre, czy złe, bo tak naprawdę, jak sam Epiktet powiedział, nie jest ważne to, co nas spotyka, tylko to, jakie my mamy wyobrażenie na temat jakichś wydarzeń. A nie zawsze coś złego przynosi złe rezultaty. Często jest tak, że osoby, które przecierpiały wiele w życiu, zmienia swoje myślenie, tak? Zmienia spojrzenie na świat, tak? Wydaje mi się, że ja jestem taką z osób, ponieważ bardzo dużo hospitalizacja dała mi taką dosyć mocną, silną lekcję i wydaje mi się, że też dużo osób, które były w ciężkiej depresji, po wyjściu z niej już nie patrzy na świat tak samo jak wtedy, wcześniej, tak? Oczywiście, jeżeli macie jakieś doświadczenia z tego tematu, to chętnie bym prosił, żebyście się podzielili komentarzem, bo to też jest fajnie, jak ktoś opowiada o swoich historiach, dzięki temu też jesteśmy mądrzejsi. Więc druga sprawa, cnota, wstrzemięźliwość, tak? W dzisiejszych czasach nie ma tej odroczonej gratyfikacji. Często ludzie chcą tu i teraz. Bardzo dużo kontaktów, wiecie, z relacji, no mamy ten Facebook, chcemy mieć lajki, to nam daje taki wyrzut dopaminy, serotoniny. Cały czas się czymś bodźcujemy, dużo seriali, to też nam sprawia przyjemność, tak? Jakieś chodzenie na imprezach, alkohol, używki, no jakby bodźcujemy się tym cały czas, gdzieś nie potrafiąc znaleźć tego takiego wewnętrznego spokoju, który dzisiaj jest naprawdę potrzebny. Trzecia sprawa, odwaga. No odwaga jest chyba jednym z bardzo ważnych elementów stoicyzmu, ponieważ no, dopiero po wyjściu ze strefy komfortu, takiej popularnej, to dużo coachów to tak nazywa, wtedy tak naprawdę poznajemy siebie. W momencie, kiedy robimy coś trudnego, co wcześniej wydaje nam się, że to no, nie jest dla nas komfortowe. Myślenie nawet o jakimś tam akcie, działaniu, po tym zrobieniu wychodzi na to, że nie było to takie złe, takie straszne, jak to się malowało w naszej głowie, więc warto sobie stawiać wyzwania, warto je dokonywać, pokonywać, ponieważ dzięki temu jesteśmy mądrzejsi, wiemy więcej, jesteśmy bardziej otwarci na innych ludzi. To też nas mega rozwija, tak? I lepiej się czujemy we własnym ciele. Człowiek jest do tego przystosowany, aby zdobywać, aby odkrywać nowe lądy. Podróżowanie też jest taką elementem odwagi, ponieważ no, samotne podróżowanie też wiąże się z tym, że trzeba się dogadać z kimś, trzeba do kogoś się odezwać. No, często osoby mają w dzisiejszych czasach w szczególności taki lęk przed kontaktem, przed rozmową z drugim człowiekiem w autobusie, w tramwaju, w sklepie. Po prostu jesteśmy naprawdę przez telefon komórkowy zaabsorbowani tak mocno, że gdzieś tracimy te umiejętności do kontaktu z drugą osobą. No na pewno też tutaj będą mnie rozumieć faceci, którzy też jakby czasami muszą pokonać ten lęk przed odezwaniem się do jakiejś pięknej dziewczyny na ulicy, czy w klubie, czy gdziekolwiek indziej, bo gdzieś no, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że wszystko robimy po prostu za ekranu. Nie ma tego kontaktu, nie ma tej bliskości drugiej osoby i to jest naturalne, że czujemy lęk, więc tutaj jeżeli zaczniemy się otwierać, nie mówię tu tylko odwaga, jeśli chodzi o kontakty społeczne, ale też takie dokonywanie małych takich rzeczy, które oczywiście nie zagrażają nam naszemu bezpieczeństwu, choć są też i tacy, co potrzebują, są uzależnieni od adrenaliny, ale gdzieś tutaj wykraczanie, stawianie sobie celów takich realnych, ale takich ciężkich do dokonania, tak? No i też ta odwaga się wiąże z tym, żeby była ta sprawiedliwość, czyli staramy się nie oceniać ludzi zbytnio, ponieważ każdy miał swoją drogę, każdy ma swoją drogę, każdy ma jakąś historię, którą nie znamy tak naprawdę, więc ja wychodzę z założenia, że zawsze warto być miłym dla drugiej osoby, nawet w momencie, kiedy ta osoba nie jest miła dla nas, ponieważ człowiek z natury nie jest zły. Tak, niestety pewne wydarzenia, które się dzieją w jego życiu, doprowadzają do tego, że może mieć zakrzywiony światopogląd na te wszystkie rzeczy. Dużo osób zazdrości innym ludziom majątków, samochodów, dobrej pracy i innych rzeczy. No, Tak samo ciała, często dużo osób ma kompleksy, czasami nawet osoby, które są atrakcyjne, wydaje nam się z drugiej strony, one też mają jakieś swoje takie myślenie negatywne, tak? No niestety to jest też wynik tego, że dużo osób bardzo dużo siedzi w sieci i oglądając Instagrama, patrząc na to, jak ludzie wyglądają, co robią, tak? Ja w szczególności tutaj, jeśli chodzi o kalistenikę, to w momencie, kiedy widzę ludzi innych, którzy no, wykonują mają lepsze ciało, wykonują wiele trudniejsze elementy gimnastyczne, gdzieś się włącza ta zazdrość, ale zawsze należy się wtedy cofnąć i powiedzieć sobie, że można do tego dojść, tylko trzeba pracy, determinacji i tej cnoty wstrzemięźliwości, czyli jakby tutaj też cofam się do tej drugiej, do tego drugiego elementu stoicyzmu, czyli też planowanie posiłków, jedzenie tego prawidłowego jedzenia, dbanie o swoje zdrowie, tak, bo jesteśmy tym, co jemy, natomiast mamy zalew po prostu złej żywności, niestety nie tylko w naszym kraju, ale ogólnie w większości, przez to, że przez ostatnie tak naprawdę 70 lat no, jest ogromny wzrost liczby ludności na całym świecie. Jest to liczone w 5-6 miliardów, jeżeli dobrze pamiętam. I tu też to doprowadza do tego, że no, gdzieś to jedzenie musi być pakowane konserwantami, też nie wszystko jest dobre, należy się tego nauczyć, tak? A jeżeli chodzi o naukę, to oczywiście zapraszam do współpracy. Chętnie pomogę osobom, które chcą zmienić swoją sylwetkę, chcą zmienić swoje samopoczucie, nastawienie do życia, a jeśli ktoś nawet chce, to oczywiście możemy też zacząć wspólny biznes. Jestem otwarty tutaj na wszelkie propozycje. Jeżeli masz takie potrzebę, to zostaw wiadomość prywatną, chętnie z Tobą porozmawiam, spotkamy się czy w Zoomie, czy w realu, jeżeli jesteś z Warszawy albo z okolic, zapraszam serdecznie. A Wy powiedzcie może, zostawcie jakieś informacje w komentarzu na temat tej waszych rozmyśleń na temat stoicyzmu, ponieważ dla mnie, no dla osoby, która musi tutaj walczyć z takim wahaniem emocji, jest to niezwykle bardzo użyteczne narzędzie do tego, aby ograniczyć działanie emocji na to, co robię, czyli tutaj zdrowy rozsądek, doświadczenie, determinacja w działaniu, to wszystko wiąże się z stoicyzmem, tak? Oczywiście ktoś może powiedzieć, no stoicyzm, kurczę, ale to sobie tyle muszę rzeczy wyrzekać się, żeby być szczęśliwym. To nie o to chodzi, tak? Oczywiście wszystko z umiarem, tak? Jeżeli ktoś chce się napić raz na miesiąc, tak, tego piwa, bo wyjechał na majówkę, świeci ładne słońce, to oczywiście może. Natomiast trzeba sobie zadać pytanie, czy picie załóżmy codziennie albo no nie wiem, co tydzień, upijanie się, no jakby nieszanowanie swojego ciała, czy to jest dobre rozwiązanie długoterminowe, tak? Pomyślmy sobie o tym. Czy nie lepsze jest poczytanie książki, spotkanie się ze znajomymi, pojeżdżenie rowerem, kontakt z naturą, tak? Czyli gdzieś <laughs> uziemienie się w chwili, czyli tu i teraz, bo tak naprawdę to nam zostało. To nam zostało, naprawdę nie myślimy, nie powinniśmy rozpatrywać przeszłości, nie powinniśmy się zadręczać zbytnio przyszłością, ponieważ no, można po prostu wpaść w taką spiralę strachu, gdzie będziemy po prostu cały czas myśleć, że zaraz się skończy świat, zaraz będzie druga wojna światowa, epidemia zabije wszystkich ludzi. Żyjmy tu i teraz, tak? Zadzwoń czasami do znajomego, z którym dawno nie rozmawiałeś, tak jak ostatnio pisałem w moim poście na Instagramie, tak? Czy na Facebooku. Po prostu żyjcie, tak? Żyjcie tu i teraz. I proszę Was, zostawiajcie jakieś lajki, komentarze, jeżeli macie jakieś pytania. Trzymajcie się, miłego dnia. Pozdro.